Wiesz, jak rozmawiać z dzieckiem, ale to nie zawsze pomaga? Znasz takie sytuacje, w których dziecko wspina się na takie wyżyny histerii, że żadna rozmowa nie jest dla Was dostępna? Żyćko. Czy takie sytuacje będą się Wam przytrafiać? Tak. Czy takie sytuacje przytrafiają się absolutnie każdemu opiekunowi przedszkolaka na ziemi? Tak. Czy jest to dobry powód do samobiczowania się i zalewania wyrzutami sumienia? Zupełnie nie. Wykorzystaj takie sytuacje jak lekcje. Lekcje dla Ciebie, bo rodzicielstwa, bo wychowania także trzeba się nauczyć i każda z tych sytuacji z Twoim dzieckiem będzie taką lekcją. Pomyśl o tym, jak zachowałaś się, dlaczego nie chcesz zachowywać się w taki sposób. Pomyśl o tym, co dziecku pomogło, kiedy ono się uspokoiło, a co wręcz przeciwnie, tylko nakręciło je w tej sytuacji. Pomyśl o tym, co zrobisz, kiedy ta sytuacja przytrafi się następnym razem, bo dzięki temu, że zaplanujesz to działanie, nie będziesz czuć się bezsilna w przyszłości. I pamiętaj też o tym, że Twoje zasoby są ograniczone, jeżeli jesteś na przykład zmęczona, jeżeli wokół są ludzie, którzy jeszcze tylko dolewają oliwy do ognia, nie zawsze dasz radę, pomimo tego, że będziesz fantastycznie przygotowana i to też jest okej.